I don't know whether they will allow us to enter this side. Come.
Co?
I said, I don't know whether they will allow us to enter this side.
No.
I don't know.
No, I don't want to go inside. So, what you are looking?
I'm looking for what they are doing. <coughs>
<laughs> To jest wejście do ferry. I don't think we can go there. Huh? No. No.
Yaa
Yeah? Jak to krzyczy. O, Kunta Kinte Ferry. Kunta Kinte Ferry. Kunta Kinte Ferry. O, tutaj jest miejsce, gdzie się wsiada na prom. Żeśmy tu wleźli. Wpuścili nas.
See the ferry is
Ale numer. O, a tam jest Kunta Kinte dalej, a to jest pewnie te Kanilai, tak? This is the Kanilai? No, ale jakie paskudne, o Jezu.
Yeah, yes, it's Kanilai. Kanilai. It's
A co ono takie stare? Zaraz, zaraz podejdziemy tu bliżej. O, a tam jest dalej port. Tam jest dalej port. O, tam jest dalej
the Kanilai.
port. I tam takie, o, co to jest? Co to za statek tam stoi? Sama nie wiem. Aż się muszę tu sama rozejrzeć. Aha, bo tutaj są takie te.
There is where they keep the people. There is where they keep the people. You see, they are all on standby. After loading the ferry, they will open this door.
There?
People will come out. Yeah, that will be very interesting point.
Ah.
Yes.
But first, when I waited for the ferry, we stand there.
Yeah. You know, because yes, you buy ticket, you come outside.
There we buy ticket.
Yeah, but sometimes if you buy ticket through the door there, they allow you to go inside.
There you go with car, with the gate.
Yeah. Also, there is a place where you can go by foot and buy ticket. But the moment you buy ticket, you have to go inside.
Ah. Ah.
Yeah.
Ah, okay, because first they park the cars.
Yes.
No.
After.
Najpierw tutaj wjeżdżają samochody, O, ale stare te ferry. To jest te Kanilai. To jest te Kanilai. Jezu, ja nie wiem, bo ja tutaj tak troszeczkę z ukrycia filmuję. Ja nie wiem, czy to dobrze wam tam pokazałam. Thank you for your visit in Banjul. To jest Banjul Barra. No, tak to tutaj wygląda. Wjeżdżają autobusy, samochody najpierw i tam ludzie siedzą w takim pomieszczeniu, takie jak za kratami. I potem jak już to wszystko jest tutaj zapakowane, załadowane, te wszystkie bagaże, no to otwierają te drzwi i to się wylewa. Wylewa się ta smoła. <laughs> Sorry. No i wsiadają potem sobie na te ferry. No ja wam powiem, że taka przeprawa tym promem to jest bardzo fajne przeżycie, bardzo ciekawa rzecz. No, także polecam. Jak ktoś będzie tutaj w Banjul, w ogóle w Gambii, to polecam tak, o, nawet tutaj ten jedzie ten. Jezu, krzyczą, ja myślę, że może na mnie krzyczą. <gasps> Się boję, normalnie się boję, bo teraz to filmować cokolwiek to jest problem. No, ale dobra, udało się. Pokazałam wam trochę tego portu kawałek. Tam są dźwigi właśnie tych. To chyba mi się wydaje, że to tak, bo to są te dźwigi, które ściągają kontenery z kontenerowców. Co mi tu grzebiesz w tej torebce? What you are looking in my bag? No, ja tu zajęta, a ten mi coś tam grzebie. Fajki wyciąga. No. Dobra, to idziemy. Teraz jeszcze wam może pokażę bramę do Banjulu. Później, jak będziemy wyjeżdżać. I jeszcze ulicę wam chciałam pokazać, ale to też będę musiała tak troszeczkę znienacka. A tutaj opierdolniczek taki oczywiście banjulski, gambijski. O, tak to wygląda. Bałagan wszędzie. No, otworzyli teraz te wrota i to wszystko idzie. Mnóstwo ludzi idzie, mnóstwo ludzi idzie na ten prom. Zobaczcie, z tobołkami, wszyscy z tobołkami, wszyscy, wszyscy. Jej. No ludzi to tam ja nie wiem, ile się zmieści. Pewnie się zmieści, przecież chyba o ludzi to tu chyba nie ma limitu.
Fajnie to wygląda. No super, dobra. Nie nadużywam ich tutaj gościnności, cierpliwości, zanim mi ktoś skrzyczy. No to widzicie, jak to wygląda. A my jedziemy dalej. No i zdążyłam, zobaczcie. Właśnie te ferry, te Kanilai, co tam było w porcie. Tu właśnie my się tak jak podjedziemy tutaj nad wodę, tutaj gdzie jest ten power ship. O, tutaj ta elektrownia. No to akurat te ferry będzie tutaj płynęło. No i sobie tak wyliczyłam i akurat złapałam. No, a tutaj właśnie jest ta elektrownia. Spróbuję zrobić przybliżenie, tylko nie wiem, czy ja znowu tego wideo nie zepsuję, bo ostatnio to zrobiłam do góry nogami. A jak? No taki ze mnie operator. No. I tak to wygląda. Pięknie to wygląda. To jest... W Banjulu to całkiem inne się życie toczy. Takie bardziej... Ja tu zobaczę, czy mi tam torebkę na ławce zostawiłam, a takich rzeczy tu się nie robi. Takie bardziej tutaj biznesowe, bo to tak się kręci. Ale tu mówię, po południu tu Banjul zamiera. Bo tutaj praktycznie po południu to tu się mało co dzieje, bo te wszystkie sklepy, hurtownie tutaj już zamykają. No i także już praktycznie w Banjulu nie ma co robić. Natomiast taka Brikama czy taka Serekunda, tam jest od świtu do nocy, tam jest handel od świtu do nocy. No i proszę, tutaj taczkę sobie przyszedł umyć. A jakże? Why not? No, a tam jeszcze, o tutaj właśnie. I tam są właśnie te łodzie. A co ostatnio kręciłam, mówiłam, że to polska flaga chyba urwana. A już teraz to strzępy z niej. <laughs> No i te flagi, flagi, ja to nawet nie wiem, jakie to ma tam. Aha, gambijska. A tutaj jakaś, nie wiem, czerwona, jakieś szczępy, szczępy. No, a tam byliśmy, tam gdzie te dźwigi, to tam byliśmy. Żeśmy tu przejechali. Przejechaliśmy motorkiem. Tu parę przecznic dalej. No, a tutaj są te palmy piękne, bo tutaj jest kawiarnia. Tu jest kawiarnia, ale ostatnio tutaj był płot i ten płot się zawalił. Chyba były wiatry i dlatego on się zawalił. Ale dobrze, bo odsłoniło kawiarnię. No, myślałam, że ten się na mnie drze, ale idzie tam do kogoś mówi. No. I tutaj jest Alu, sobie siedzi.
Yes, hello.
<laughs>
Once again.
No, No.
Yeah, yeah.
I czeka na mnie. Cierpliwie. On ma dużo cierpliwości do mnie. Bo ja to taka trochę narwana i u mnie to musi być szybko, już zaraz, natychmiast. No. A on taki dobry człowiek. Znosi moje humory. O, i zobaczcie, tutaj są palmy, sadzonki. To z kokosa, no z kokosa się robi taką sadzoneczkę. Proszę bardzo. Się wsadza takiego orzeszka w te wiaderko po majonezie i już. I jest. No. No rzeczywiście. No ciekawe, ale to nie, tutaj chyba to oni tego nie sprzedają. Bo w tym miejscu, gdzie się kupuje takie o właśnie sadzonki, no to oni chcą już, nie wiem, zaraz miliony. A jeszcze jak widzą białą, to już w ogóle 10 milionów. No, a w tym miejscu to może i by za grosze dało kupić. No i zobaczcie, i właśnie, i tak, i tak, tu jak się spojrzy w niebo, to się widzi coś takiego. Pięknie, prawda? Pięknie. I tam, proszę, proszę, sam ten widok, liść palmy na tle nieba, prawda? Że to jest cudne. Co? Aha, dobra. On mi powiedział, że właśnie idzie się modlić, no to niech się idzie pomodli. Okay, I will be here.